Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj proponuję przygotowanie pysznych babeczek ze śledziem. Są naprawdę bardzo smaczne. Jest to bardzo ładna i bardzo smaczna przekąska, zarówno na święta, jak również na Sylwestra czy każdą inną imprezę. Do przygotowania babeczek będę potrzebować dwieście pięćdziesiąt gramów filetów śledziowych, takich ulubionych. Ja mam akurat filety śledziowe wiejskie. Krążki wycięte z ciemnego chleba, najlepiej takiego razowego, właśnie ciemnego, może być pumpernikiel. Krążki powinny mieć taką wielkość, żeby pasowały do foremek, w których będziemy robić babeczki. pięćdziesiąt gramów sera żółtego startego na takiej średniej tarce. Jedną łyżkę koperku zielonego. Trzy jajka ugotowane na twardo i starte na tarce o grubych oczkach. Trzy łyżki ćwikły z chrzanem. Ćwikłę z chrzanem odsączyłam na sitku z nadmiaru płynu. Sól i pieprz i trochę majonezu. Najpierw zrobię masę jajeczną. Do jajek przekładam starty ser i dodaję półtorej łyżki majonezu. Majonezu nie trzeba dodawać dużo, masa nie powinna być za rzadka, powinna po schłodzeniu ładnie trzymać formę, dlatego nie dodajmy dużo majonezu. Najpierw wydaje się, że ta masa jest za sucha, ale po dokładnym wymieszaniu okazuje się, że tego majonezu jest w sam raz. Dodaję sól i pieprz do smaku. Wsypuję koperek. Mieszam, żeby składniki się połączyły. Masę jajeczną mam już gotową i teraz mogę wypełniać foremki. Foremki do muffinek wyłożyłam folią. W tej foremce mam folię z woreczka foliowego. Żeby ta folia nie wylatywała, najlepiej jest odrobinę zwilżyć wnętrze foremki. Wtedy folia ładnie się przyklei i nie wypada.
Pozostałe foremki wyłożyłam folią taką spożywczą. Też idealnie pasuje do tego. Na dno foremki wykładam około łyżeczki ćwikły z chrzanem i wyrównuję. Lepiej się to robi małą łyżeczką, foremka jest nieduża. Na ćwikłę wykładam trochę masy jajecznej, tak mniej więcej dwie łyżeczki. Wyrównuję i lekko ugniatam, żeby wypełnić wszystkie nacięcia w foremce. Na masę jajeczną wykładam trochę śledzia, też około dwóch łyżeczek. Tak mniej więcej około czterdziestu gramów. Dodaję kawałeczek lub dwa, żeby cała powierzchnia foremki była przykryta śledziem. I na koniec przykrywam kółkiem z chleba. Lekko ugniatam, żeby wszystko tam się wyrównało, żeby wycisnąć powietrze i tak samo przygotowuję pozostałe babeczki. Tak przygotowane babeczki wkładam do lodówki na kilka godzin lub na całą noc. Po tym czasie babeczki są już gotowe do podania. Wyjmuję je z foremek. Bardzo ładnie wychodzą, folię można łatwo zdjąć. Babeczki mają taki elegancki, równy kształt. Babeczki już wyjęłam z foremek i teraz lekko je ozdobię. Ozdobiłam majonezem, listkiem selera i papryką. Pyszne babeczki ze śledziem są już gotowe do podania. Jest to naprawdę bardzo fajna przystawka, zarówno na święta, jak również na Sylwestra czy na inną imprezę. Bardzo ładnie wygląda na świątecznym stole. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.